Witajcie, z tej strony The Simmer Bunny w piętnastym odcinku Simsmasu. Dzisiaj pogadamy sobie o nowych akcesoriach fanowskich stworzonych do The Sims cztery. Nazywają się one Happy Holiday Stuff Trailer i właśnie obejrzymy sobie na razie jego trailer, a później przejdziemy sobie do naszej gry i zobaczymy, co właśnie z tymi akcesoriami sobie otrzymamy. Więc ja bez przedłużenia przechodzę do tego naszego odcinka na YouTubie. Więc jak widzicie, jesteśmy tutaj, jestem bardzo ciekawa, włączamy sobie tutaj odtwórz i zobaczymy, co tutaj nam przyjdzie. Jak widzieliście, tutaj mamy renifera, który wygląda przecudownie. Jak widzicie, jego tekstura jest piękna i w ogóle takie renifery mi się bardzo podobają. Nie wiem jak wam, ale mi po prostu takie ozdoby bardzo przypadają do gustu. Mm, Tutaj mamy takiego dziadka do orzechów, e, wykonanego z drewna i jak widzicie, on ma taką kwadratową teksturę, co mi się już troszkę mniej podoba, aczkolwiek zobaczymy, jak on będzie wyglądał w naszej grze, o ile oczywiście go otrzymamy. Yy, I jak to wygląda. Tutaj, jak widzicie, mamy The Sims cztery Happy Holiday Stuff Pack i jest to oczywiście fanowski pack, nie jest to <laughs> przez E A. Yy, nic nie kupowałam, możemy to otrzymać za darmo. Oczywiście link do tego znajdziecie w opisie filmu. I jak widzicie, jak to wygląda, get your sim ready for the holiday, czyli niech twój sim będzie gotowy na wakacje, na na przykład przerwę świąteczną, bo też tak holiday możemy określić. Yy, I tak to, słuchajcie, wygląda. Wygląda to przecudownie, widzicie, ten obraz jest przepiękny, kominek, w ogóle bardzo mi się podoba takie otoczenie. Yy, chciałabym szczerze coś takiego mieć w rozgrywce, bo jak widzicie, jest to strasznie klimatyczne i bardzo przypomina mi po prostu klimat świąt. Yy, ten kominek szczególnie. I jak widzicie, tutaj mamy taki domek malutki yy, z piernika. Mamy tutaj te gwiazdki, tutaj mamy mm, takiego kwiatka oraz bałwanka, który trzyma takie pocztówki, które jak widzicie są przepiękne. Tutaj mamy jakieś kwiatki, śnieżynki oraz bałwanka. Yy, I jak to będzie dalej wyglądało. Tutaj jeszcze, jak widzieliście, mamy na prezenty. Yy, No, tutaj mamy bałwanka kolejnego z nartami. Jak widzicie, mamy tutaj świeczki i jemiołę. Tutaj mamy jeszcze takiego skrzata. <laughs> Nie wiem, jak to szczerze nazwać, chyba to jest skrzat. Yy, tutaj mamy takiego prawdziwego Mikołaja. I mamy tutaj dużo prezentów, które też bardzo ładnie wyglądają. Jak widzicie, mają bardzo fajne opakowania, po prostu te wzory są naprawdę ładne. I tutaj mamy dwadzieścia pięć nowych obiektów, które otrzymujemy wraz z tym rozszerzeniem.
I mamy tutaj bałwanka z głośniczkiem, który wygląda przecudownie i na pewno jeśli oczywiście to będzie ładne, będzie to działało, będzie to funkcjonalne, to na pewno takiego czegoś użyję w rozgrywce. No i jak to wygląda tutaj? Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze takiego bałwanka. Jeśli chcielibyście odcinek, jak tworzyć modyfikacje, dlatego że trochę w tym temacie siedziałam, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa, czy po prostu takie materiały przypadłyby Wam do gustu, dlatego że na przykład można by było stworzyć takie proste obrazki na przykład do swojej gry, które wyglądałyby przecudownie, więc dajcie mi po prostu znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jak widzicie, tutaj mamy takiego Mikołaja wraz ze skrzatami, którzy jeżdżą na łyżwach. Tutaj mamy taki bardzo mały, drewniany domek, a tutaj mamy taki piękny krajobraz zimy. I w ogóle wygląda to przecudownie, jak widzicie na przykład e, tutaj te ozdoby, świeczki wyglądają cudownie. Tutaj nawet mamy takie mm, zacieki z wosku, które wyglądają bardzo realistycznie. Fakt, że jest to styl Maxi Smudge, aczkolwiek wydaje mi się, że tego się aż tak nie odczuwa. I tutaj mamy właśnie dwóch simów bawiących się. I nie wiem w sumie, czy to są nowe obiekty. Szczerze nie widziałam tych obiektów. Na pewno widziałam te włosy, czapkę też otrzymujemy, okulary także. Yy, buty na pewno. I tutaj widzimy taki sweterek. Nie jestem pewna, czy mamy go w grze. Yy, tutaj mamy właśnie kolejną taką tuniczkę, która jest w taką kratę i też jej nie widziałam w grze, więc jestem bardzo ciekawa, czy właśnie coś z tym rozszerzeniem otrzymamy, czy jednak nie. Z kasa oczywiście, czyli z Create a Sim, stworzenia Sima. Tutaj mamy Papcio Mroza, który chyba ma kolczyk. Nie, dobra, myślałam, że ma kolczyk. Tutaj jak widzicie mamy śpiewającą rodzinkę w takim bardzo przepięknym pokoju, który wygląda przecudownie. Tutaj papcio nam się wziął z tego kominka. E, tutaj właśnie, jak widzicie, śpiewali sobie. Mm, tutaj mamy dalszą część i to już mamy właśnie normalną, umeblowaną w takim normalnym stylu, a także w tych obiektach oczywiście, które otrzymujemy z, mm, wydaje mi się, podstawką gry, czyli nic tutaj z kuchni raczej nie otrzymamy, jedynie te ozdoby. I tutaj właśnie mamy simki, które dają sobie prezenty. E, tutaj właśnie mamy tego renifera, który bardzo mi się podobał. Mm, no i jak widzicie, po prostu wygląda to przecudownie. Mamy tutaj, możemy sobie właśnie to pobrać za darmo i zaraz to zrobię, a później przejdziemy sobie do gry i zobaczymy. Tutaj mamy Happy Holiday Stuff, jak widzicie, tak to wygląda, a my przechodzimy, słuchajcie, do gry.
Więc jak widzicie, jesteśmy już w naszej grze. Tutaj pojawiło nam się okno z modyfikacjami i mamy tutaj ten zestaw. Niestety te mody nie są rozbite na takie pojedyncze, tylko właśnie jest to w takim zestawie. Jestem bardzo ciekawa, co otrzymujemy wraz z tym rozszerzeniem i przechodzimy sobie do trybu budowania, dlatego że te akcesoria są tylko do trybu budowania, niestety z kasa nic nie znajdziemy. A szkoda, bo jestem ciekawa właśnie, jakie elementy świąteczne by doszły. Ale słuchajcie, to może jeszcze sobie zrobimy jakiś C C haul na naszym kanale. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam po prostu spodoba się ten pomysł. A my przechodzimy bez zbędnego gadania do testu. Jak widzicie, jesteśmy już przy pierwszym obiekcie i on wygląda w taki sposób. Mamy tutaj, to jest w sumie taka ozdoba. I sobie tutaj przejdziemy na ten. Jak widzicie, wygląda to tak. Moim zdaniem nie wygląda to jakoś super świątecznie. Możemy tutaj właśnie sobie pozmieniać kolory, ale będzie to tylko zmieniona doniczka, która będzie nam bardziej pasowała. Tutaj mamy taki holiday, e, holiday co? Holiday hyacynt, czyli hiacynta. E, nie wiem, co hiacynt ma z świętami, no ale okej, tutaj mamy taką fajną doniczkę. Jak widzicie, możemy tutaj sobie zmieniać kolory i wraz z zmienionym kolorem zmienia nam się sam kwiat. Wygląda on naprawdę ciekawie, tekstura też jest dość spoko, więc jeśli gracie w stylu Maxi Smash, to naprawdę może się nam to przydać. Tutaj mamy pierwszy obraz i wygląda on tak. No wygląda on przecudownie, bardzo mi się podoba. Mm, tutaj możemy sobie zmienić kolory i będzie to tylko zmieniona ramka. Niestety w środku nam się nic nie zmienia. To my sobie, słuchajcie, zmienimy na takie brązowe. Wydaje mi się, że będzie to dość pasowało. Tutaj mamy kolejny obraz i wygląda on tak. Jak widzicie, ma taki sam rozmiar i w ogóle te, te malunki w środku wyglądają przecudownie, bardzo mi się podobają. I jak widzicie, mamy tutaj mm, takie zmiany kolorystyczne, oczywiście tylko ramki, obraz w środku nam się nie zmienia. Tu mamy kolejny obraz i on jest tak, wygląda on tak właśnie, z takim świętym Mikołajem oraz elfami. I jak widzicie, wraz z zmienionym kolorem zmienia nam się właśnie ten obrazek w środku. I możemy tutaj sobie albo taki świąteczny rynek, albo właśnie tego Mikołaja. A że właśnie mamy Simsmas, to ja sobie zmienię na takiego brązowego Mikołaja. I mamy tutaj kolejny obraz, on już jest w takim starszym stylu. Wygląda on naprawdę ciekawie, aczkolwiek nie będzie on pasował do wszystkich wnętrz, więc jeśli lubicie budować, to on może stanowić dla Was takie trochę wyzwanie. I jak widzicie, one się też zmieniają, właśnie albo na tego Mikołaja, albo na ten rynek, więc będzie na razie to wyglądało u nas na ścianach tak. Kolejnym elementem, który otrzymujemy, jest to taki dziadek do orzechów i wygląda on w taki sposób. Wygląda naprawdę ciekawie i możemy tutaj sobie właśnie pozmieniać kolory. Tutaj weźmiemy sobie go w takiej podstawowej wersji właśnie z takim czerwonym wdziankiem. Wygląda on naprawdę ciekawie.
Tutaj jeszcze sobie... O. Kolejne to jest my... To był mister Snowblow. Dobra, tutaj właśnie mam takiego <laughs> Mikołaja, który wygląda naprawdę pięknie. Możemy... Jestem ciekawa, czy możemy zmienić jego kolory. Możemy. Więc jak widzicie, mamy niebieskiego Mikołaja, zielonego oraz białego. My zostawimy sobie go właśnie w takiej czerwonej wersji, bo wydaje mi się, że czerwony dość do brązu pasuje. Kolejnym elementem, który otrzymujemy, jest tutaj właśnie mm, taka chatka z piernika. I mamy tutaj taki ciemny piernik oraz taki jaśniejszy. Tutaj sobie właśnie wybierzemy tego ciemniejszego piernika. Jak widzicie, ten domek wygląda przepięknie, bardzo mi się on podoba. Nie spodziewałam się, że on jednak będzie, więc bardzo duży plus dla nich. Tutaj mamy taką malutką choineczkę. Jak widzicie, jest to taka miniaturka, którą na przykład możemy sobie postawić, nie wiem, na przykład na stole. Wygląda naprawdę ciekawie, jak widzicie, też tekstura jej jest dość ciekawa. Mamy tutaj właśnie jeszcze taki malutki dywaniczek, który wygląda przecudownie. Tutaj mamy tego mm, bałwanka, który jest na nartach, skacze właśnie na nartach. I wygląda on tak. Możemy właśnie zmienić jego kolory, zmienimy sobie chyba na zielony. I jak widzicie, wygląda on przecudownie, z tyłu wygląda tak. Jak widzicie, tekstura też nie jest jakaś super, dlatego że widać te takie mm, po prostu takie krzywe krawędzie, ale nie jest to jakieś bardzo przeszkadzające w rozgrywce. I tutaj mamy właśnie takiego dziadka, takiego skrzata, który wygląda tak. Możemy jeszcze zmienić sobie oczywiście jego kolory. Zmienimy sobie chyba na zielony i wygląda on właśnie w taki sposób. Jak widzicie, te kamerki mi się mieszają, dlatego że ja strasznie nie lubię tej kamerki z The Sims trzy, ale ona nam umożliwi właśnie przesuwanie w taki sposób obiektów. E, tutaj możemy... Aha, dobra. Kolejnym obiektem, który otrzymujemy, są to właśnie takie... Mm, w sumie to takie skarpetki świąteczne i one są właśnie na takich wieszaczkach. Wyglądają one tak, możemy zmienić oczywiście ich kolory. Nie wiem, dlaczego one nagle zmieniły kolor w sumie. O, one będą trochę tak, w taki sposób wyglądały, no ale spoko. Yy, tutaj możemy zmienić ich kolory. Jak widzicie, w środku są prezenty, więc Mikołaj w tym roku był hojny. <laughs> Tutaj mamy kolejny i tutaj mamy kolejnego bałwanka i on wygląda już w taki sposób. On trzyma właśnie te pocztówki. Jak widzicie, wraz ze zmianą koloru zmieniają się nam te pocztówki i szalik i rękawiczki tego bałwanka, więc wygląda to naprawdę fajnie, bardzo ciekawie. Tutaj mamy kolejnego Mikołaja i on już wygląda tak. Jak widzicie, mamy go w takich podstawowych kolorach i my chyba właśnie sobie wybierzemy ten zielony. Nie wiem dlaczego, ale właśnie taki zgniły zielony oraz brązowy bardzo mi się kojarzą ze świętami. Jest to trochę dziwne, no ale widzicie, Tutaj właśnie mówiłam o tym dziadku do orzechów. On już jest duży. Możemy go sobie postawić na przykład przed domem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ja bym się wystraszyła, gdybym takie coś zobaczyła, no ale okej. Jak widzicie, wygląda on w taki sposób. Yy, tutaj mamy... Aha, tutaj mamy kolejną ozdobę na ściany. I my sobie, słuchajcie, zrobimy taką akcję. Tutaj zrobimy sobie tak. Aha, dobra. Rozumiem, o co chodzi. To, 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 to tak zróbmy. O, dobra. I czy możemy zmienić kolory? Oczywiście, że tak. I wraz ze zmianą kolorów, jak widzicie, zmieniają się nam tutaj te ozdoby. My weźmiemy sobie tutaj właśnie tego renifera wraz z Mikołajem, bo moim zdaniem wyglądają przecudownie. E, tutaj mamy gwiazdki i weźmiemy sobie tutaj takie dwie gwiazdeczki i one wyglądają tak. Mamy tutaj też możliwość zmiany koloru, aczkolwiek nie wiem, czy one są jakieś super. Wiem, że w dodatku, który jest właśnie w Simsach, nazywa się on Cztery pory roku, właśnie otrzymujemy taki, właśnie taki, nie wiem, w sumie zestaw z gwiazdkami. On chyba jest ich pięć albo sześć, to właśnie takie coś otrzymujemy. E, tutaj mamy właśnie takie wstążki, wstęgi i wyglądają one tak. Tutaj mamy kolejne skarpetki i one wyglądają w sumie tak samo, tak samo właśnie zmieniają te kolory jak te. E, tutaj mamy świeczkę i ta świeczka wygląda tak, jak widzicie, ona jest od razu zapalona i nawet ma te zacieki z wosku, które wyglądają cudnie. E, jak widzicie, możemy sobie dowolnie zmieniać kolory. Kolejnym to tutaj właśnie mamy też taką świeczkę, która wygląda inaczej. Jest ona taka strasznie cienka i możemy właśnie też zmienić jej kolory, aczkolwiek nie wydaje mi się ona jakaś super, na pewno nie będę z niej korzystała, nie wiem, nie podoba mi się. I ostatnim elementem, który jest, to jest właśnie ten nasz bałwanek z głośnikiem. Jestem bardzo ciekawa, czy ten głośnik jest funkcjonalny. Słuchajcie, zaraz pokażę Wam, co ja właśnie z tymi akcesoriami właśnie tutaj zrobiłam, więc będziecie właśnie mieli jeszcze do tego taki szybki speed build. A ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Cześć!